Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w Toy Shire. Jak wiecie, mamy ten cały nowy poziom strych, przed nami misja trzecia, Grzmot z bossem. Ostatni poziom i tak już był mega trudny bez bossa. To ja nie wiem, znaczy nie chcę wiedzieć, co tu się będzie działo. Trochę strasznie i bardzo do stare zabawki, to jest zawsze ten sam opis, więc nie ma sensu już tego czytać, bo to czytaliśmy. No ale jedno co wiemy to to, że tu jest boss. Tak zawsze wygląda, że trzeci poziom na danej planszy to jest walka z bossem. Oczywiście wpierw trzeba przejść zwykłe fale, więc to jest ta dodatkowa trudność mimo wszystko.
My dad said these cables carry electricity. Maybe they can get some old toys working again.
Nie wiem, ożywiać stare zabawki. Dobrze. To jest ten problem, bo na początku musimy robić wszystko tak, żeby przetrzymać te fale, a potem przychodzi boss i się okazuje, że ten boss jest taki, że warto robić takie a takie rzeczy, a jak nie robiłeś tego wcześniej, no to już teraz jesteś w pupie. Więc no tak to tu wygląda. Mamy 5 wieżyczek, co mamy tu ostatecznie? Moździerz może być, wieża z minigunem, wieża laserowa, elektryczna wieża, wieża trudna. Ja mam, nie mam, dobra, wieża trucizny jest z nami, może się przyda. Wrogowie. Z nowych nic nie ma, prawda? Czy to było już? Główka, tylko dziecięca głowa, która miażdży wszystko na swojej drodze. Chyba nie było. Więc takie cuda mamy. Czyli znowu latające cholerstwo, tylko jedno. Inaczej, były te, bo nie patrzyłem, no są te cholerstwa. Ajajuj, ajajaj, no dobra. No lasery były dobre. Wieża z minigunem. Niech będzie. Czy ten moździerz? Wydaje mi się, że tak, ale dobra, inaczej, spójrzmy na poziom jeszcze. Tutaj już trochę, ale to i to takie, ja pierdziule, no to są tak totalnie beznadziejne miejsca na wieżyczki. No, czyli wrogowie mogą iść tak i mogą iść tak, albo nawet iść tak, nie? Więc no tutaj jakiś pewnie laser by się przydał. I tu, nie? Całkiem na początku i całkiem z tyłu po laserze moim zdaniem. Tutaj może trucizna. Chcę truciznę i chcę laser. Trzeba myśleć, nie? No bo tu laser, tu laser. No tak pi razy drzwi, myślę, że tutaj byłoby dobre miejsce na truciznę i pewnie tutaj albo tutaj. Ale co tutaj dać? Coś, co mocno bije na taką dużą odległość, to taki minigun właśnie byłby dobry. No to chyba zostawmy tak jak jest. Czyli moździerze, miniguny, lasery elektryczne i wieża trucizny. Co do żołnierzy... Inaczej, co do umiejętności, wolałbym w ogóle nie korzystać, ale jak już to wymienię ten młotek, bo czym to się różni ostatecznie, jak tutaj mamy patrzeć? No to młotek, nie, to trwa dłużej. Te zapałki trwają dłużej. Odnowienie jest To w ogóle jest dłuższe odnowienie, może to jest gorsze w teorii. I wszystkie jednostki tutaj. To dziwne, ale to mniej kosztuje, no to tyle. Ale już wezmę to, mimo że wolałbym z tego nie korzystać. Co do żołnierzy, ustalmy, że robimy, bo tu nic nowego jeszcze nie mam, no tylko ten szeryf zadaje dużo obrażenia wrogom z bliska. No to próbujemy tak chyba, nie? Tarczownik dobry do tankowania, no ten ewentualnie, ten się przyda, ten się przyda i medyk. I robimy gotów. Od czego zaczynamy? Bez palcy, zębulek i nietoperz. Mało tych jednostek, no czyli będzie trudny boss. Dobra, laser tu, laser tam.
I'm sure you've been waiting for this moment.
Moim zdaniem możemy spróbować z przodu i z tyłu laser.
How about this?
Trujące.
There is he.
Kurczę, myślałem, że to ma większy zasięg. No ale tutaj ogarnie dwie linie. Tu też ogarnie dwie linie, a tu by, no ale tutaj tak. A tutaj tak. Dobra, dam tutaj trujące.
Close the gate!
Tej moździerz, a pokaż ty się, jaki ty masz zasięg.
Oh no! I got no gate!
A może tu moździerz. Dobra, spróbujmy tu moździerz.
Right here!
A co z elektryczną? Można zrobić elektryczną, ma taki beznadziejny zasięg, że to aż wstyd. Nie. A miniganek?
Come into my world!
No miniganek, a tutaj na te boki, no bo co innego na te boki. A dam tam miniganek na szybko, bo już czas mi się kończył. I zostało 16. Czy ulepszyć może? Dobra, ulepszę trującą, tak zrobię. I lecimy z tematem. No ten miniganek może się tu przyda. Z 8 fal i boss. Znaczy, no nie da się ukryć, że <laughs> coś tu jest. Coś czuję, że to będzie boss. Bo to jest zbyt dziwne, tak na środku postawione i tam ewidentnie ktoś siedzi. Na tym kurde krześle elektrycznym. No bo co innego tu mogło. Tutaj jeszcze coś wyjdzie, się odkryje zza kocyka, kurczę, kot. No bo tak to nie wiem, to musi być. Nie zawsze było tak, że raczej... Chociaż nie, tam T-Rex tam zleciał z góry nagle chyba, nie? Nie było widać T-Rexa na planszy, tak o. Ono pada za oknem. Kolego, lecisz? No ten cię już tylko może tutaj złapać. Dobra, ulepszę to. Naprawdę to jesteś jedyny, który przeżył?
Kill what you see.
Błagam, powiedz, że masz zasięg. Dobra, masz. To ciupasz? No ciupasz. Dobra, wieżyczek nie zrobię. A, idzie głowa. 300 życia. 4 zębulki, 2 głowy, 3... Ojejku, te 3 biegające z bombami.
Najgorzej. A. Ty bij strzelające. Ty bij te, co mają najwięcej życia. Ty bij wysunięte. Ty bij wysunięte. I ty bij latające w pierwszej kolejności. Tak zrobimy. A te trzeba bić, bo one respią małe szczęki. Jest i głowa. Przerażająca. W sumie jak w tej story, nie?
Come on, my friends.
Pierwszym. Jak tam były te popsute zabawki. No i biegną te najgorsze cholery. Ale ten minigun w tym miejscu rzeczywiście może coś im zrobić. Ten moździerz nie trafił, nie? Ajajajajajaj, ojojoj, ojojoj. Dobra, tu jeszcze jest trucizna w sumie. Trucizno, ratuj nam sytuację. Panie laserze. Dobra, pan, ale to przeszło. Cholera, nie wiem. Pozwolić temu przejść? A ty nie masz zasięgu? Nie masz zasięgu. Dobra, uznaję, że on da radę. Dał radę. Mamy 14 punkcików. Teraz leci dużo nietoperz, dużo wszystkiego. A może tu a Boże, tu równie dobrze tu elektryczne może. Dobra, dam tu elektryczne, taki będę dziwny.
It fits here very well.
Elektryczne bije też latające, więc to się może przydać, nie? No i już nie wiem ostatecznie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, już nie wiem, czy ten strych jest nastawiony na robienie jednostek, czy nie nastawiony, ale no się człowiek cyka. A wy bijcie to, co ma najmniej życia. Znaczy wy, no ty elektryczna wieżyczko. No, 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 błagam. Dobra, poradzimy sobie, super. No tam trochę, ale 3. Jeden laser nawet ulepszony. Dobra, snajper. I need you, my friend.
We need you, little one.
Dawaj. Dobra. Drugi snajper. Trudno. Przepraszam. No, jest, bo już się bałem, że mi ukradli jednego snajpera. Tak bardziej tu się ustawcie, bo jak będą bombiarze, to będzie problem. Chodźcie tam. Ile ty chcesz? Ty chcesz 12 do ulepszenia. Ty chcesz 11. Może, bo tu jest boss. To jest ten problem, że jak dojdzie do bossa, to już nie można robić nowych wieżyczek, więc może na razie gwiazdki zostawmy na porobienie, wiecie, zwykłych wieżyczek, żeby wszystkie miejsca zająć, ale no, tak jeszcze nie wiem za bardzo, które by się przydały. Na razie to jest takie ło. Więcej trucizny, a ta trucizna, kurczę, jakby to miało taki zasięg, wiecie, że tutaj,
I need you. Couldn't you just leave my house?
no i nie wiem. Jakbym chciał, no taki troszeczkę zasięg dostaję po ulepszeniu, więc może ta trucizna tutaj, nie, tu nie dojdzie. Już prędzej tutaj po ulepszeniu tu by doszło. Czy miniganka? To może tu miniganka, dobra, dajmy miniganka.
Czyli mam jeszcze 3 dziury. No zobaczymy, co tutaj. Znaczy mam 2 snajpery. Ciups. Ciups, ciups, ciups. To jest ogólnie fajna gra, ale no mówię. Śmiem twierdzić, że niestety.
I don't even remember these toys.
Problem niektórych indyków. Masz grać jak twórca se wymyślił, bo inaczej to po prostu wręcz jest niemożliwe ukończenie czegoś w jakiejś grze. Cyk, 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 cyk. 4 latające. No może, może. No miniganek tu pomoże. No wiadomo, ten laser tu jest najważniejszy w tym momencie. Dobrze, że to jeszcze przeszło tu na te nietoperze. No. Dobra. Nie zabiję. Zabił, kurde.
I never liked these toys.
Oj, myślałem, że no nie, to tarczownik jest wytrzymały. Trzeba było tam mieć tarczownika, to by ci nie zginął. No to już jest nasz błąd.
There is he.
Trzeba było mieć tarczownika. Byś miał dalej o wiele więcej kolegów. Ustawmy się tam. No i zmarnowane gwiazdki. On jest 12. Dużo nietoperzy, dużo zębulek, ale 8 tych strasznych. Coś, co bije latająco, drugi laser, laser przy laserze. Trochę głupio. No ale dobra.
I trust you, little tower.
We shall see. Jak bardzo głupio. Znaczy, inaczej. Głupio, dopóki nie przyjdzie boss. Wtedy się okaże, że o, ta wieżyczka jest dobra na tego bossa. Ogólnie jest już tak późno u mnie, że idzie słońce przez zasłony i tu mam green screena, więc bardzo możliwe, że za chwilę będziecie tutaj widzieli takie dziwne, wiecie, że się będzie odbijało słońce od green screena i będzie widać to. No ale już na to nie poradzę. Nagrywać muszę. Cyk. Ja już mogę włączyć kamerkę. I tak mój brzydki ryj jest nikomu nie jest do niczego potrzebny. No szkoda, no mogłem wydać tam te gwiazdki na tego cholerstwa, to bym miał tam 3 jednostki. Dobra.
Faster, faster!
Bo ty jesteś tak, ty jesteś raz ulepszony. Dobra, tu fajnie, że to lecą tak, że tu kolega jeszcze coś robi. No ale to tak wiecie, no. Robi tyle o ile. No tutaj laser pomaga. Ładnie, ładnie, ale już tyle. Dobra, no już lasery tu nie pozwolą, żeby nasze snajpery dostały. A przyspieszę to. Dopóki szkieletów nie ma, to można mieć przyspieszone. A, tobie nie powiedziałem, że masz bić tych, co mają najwięcej życia. Teraz już ci powiedziałem. No i lecą szkielety, więc zmniejszamy prędkość. O, trochę się przyblokowały. To miło. To dobrze wiedzieć. To dobrze, kurczę, wiedzieć. Snajperzy, dobra. Tam jest gorzej. Chyba że trucizna jakoś podziała. Myślę, co tutaj ulepszyć.
15 chcesz, ale bo już mam cię raz ulepszonego. A proszę. No poczekam sobie, bo to już ogarnięte jest. Już nic złego nie może stać. Ciu, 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 ciu.
Green, the color of peace.
Pyk. Dobra, mamy 14.
Just kidding. <laughs> The color of war.
A i tam jeszcze jest dziurka. Nie wiem. No ten minigun w sumie i tam by robił, i tam.
Come here!
Już lepiej tutaj dać coś, co ma dużo. Zbliżamy się do bossa. Dobra, dajmy miniguna. Chyba... Bo... Cholera wie. No tutaj właśnie ten nie...
Show yourself, soldier.
Dobra, trzeba olać. Trzeba olać. No do końca będę myślał, co tutaj wstawić. Na razie jakoś nie jest chyba super, mega, uber potrzebne. Szczerze chciałbym ulepszyć albo ciebie do końca, albo ciebie. Na to zbieramy, a któryś z tych dwóch, tak mi się coś wydaje. Co ja postawiłem ciebie, tak? To tobie dać... A może tobie dać kogoś, kto ma najmniej życia. Żebyś tak dobijał szczególnie tutaj przy bazie. Może nie jest to głupi pomysł. Nie mam pojęcia. No idea, my friends, no idea. No sam poziom do bossa nie wydaje się jakoś straszny. Poprzednie były trudniejsze. Ale to mogę gadać głupoty. No i teraz cholerka, troszkę się cykam tych nietoperzy. Chociaż snajperzy już mają zasięg. Tu trochę elektryczność zatrzymuje kolegów. Tam weszło. O, dobra, zabite, ale ten ma całe życie. Doleciał czy nie doleciał? Nie doleciał. Dwóch mamy. Ech, ciebie ulepszę, trudno. Dobra, chociaż ten jest ulepszony. Troszkę się cykam, kolegi. Dobra. O, i tam jeszcze jest niefajnie, ale ten jest ulepszony już na maksa. Tak, to już nie widzimy nic strasznego. Dobra. Może jeden tarczownik dla bezpieczeństwa tam by się przydał. Ciup, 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 ciup. No to już jest końcówa, nie? Tak. No za piątkę nic nie zrobię. Ajajajajajajaj. No dużo nietoperzy.
Show yourself, soldier.
Dobra. Zaryzykuję na wszelki wielki, żeby nietoperze biły kolegę, a nie innych kolegów. Błagam, byku, ustaw się. Tak się ustaw, żeby nietoperze ciebie chciały bić, rozumiesz? Jak zobaczę, że przylatują i biją mi kolegów, to będę krzyczał. A ty nie chcesz, żebym ja krzyczał. Oj, nie chcesz. A może chcę? Co to za idiota, co on tu robi na przykład, prawda? Dobra, na razie zwiększmy. Po co to wyszło? Małe, dobra. Tylko że... No już ostatni moment, żeby zdecydować, co tu chcemy wstawić. Może coś, co ma duży zasięg. Może moździerz drugi. <laughs> Moździerz drugi.
Coś mi się nie podoba, jeśli chodzi o ilość gwiazdek pozyskanych. Bardzo mi się to nie podoba. Dobra, kolego, ewidentnie kolego, tu do przodu. Masz stanąć przodem. Błagam, przejdziesz? On ma problemy życiowe. On ma problemy życiowe! On ma problemy życiowe! Tu, debilu! A, dobra. Nic się złego już nie dzieje. Ustaw się tu.
I am getting hungry again.
Czy ja straciłem... Jak? Jak? Jak?
I was looking for you.
Jak? Jak? Jak, cholero? Jak? Do tyłu. Jak? Jak to jest możliwe, no? Tyle zmarnowanych gwiazdek, no już można byłoby na jedno ulepszenie. Wejdźcie tam. Na razie wszyscy jakoś, a później będziemy myśleć, co z wami zrobić. Dobra, no i ostatni sklep jakby nazwijmy to będzie. Dobrze liczę, prawda? Teraz tak, ostatni sklep. No nie wiem, czy ten minigun tutaj, wolałbym taki moździerz chyba.
I'm sure you've been waiting for this moment. Did you know that you're my only
No trudno. <laughs> Już muszę, bo potem już jest boss. Nie można jeszcze między bossem a między falą ostatnią a bossem nie da się już niestety nic zrobić sensownego. Jeśli chodzi o nowe wieżyczki. Dobra. No już się raczej nie musimy bać kolegów tutaj. W sumie popatrzyłem, co nas będzie atakowało. No ile straciłem? Dwóch czy trzech snajperów? Dwóch na pewno. To ile to jest? 8, nie? No to już za 8 to mógłbym no prawie, że to ulepszyć. No prawie, że to ulepszyć. A jak 12, no to akurat wszystko tu praktycznie ulepszyć można by było. No nic, zaraz się dowiemy, jak mamy żyć.
This my wall.
Na razie nie ma tragedii. Do przodu idź. Błagam, dobra. Idź tam. No jak ty się bugujesz, to aż mnie coś zalewa, nie? Byku, tam masz iść. Czego ty nie rozumiesz, chłopie? Ja. Chłop. Ty masz stać z tą tarczą, rozumiesz? Byczku piękny. Tylko tyle. Dobra. Chodź tu.
Nie wiem, czy wydawać gwiazdki, czy już czekać na bossa w tym momencie. No to już tak zostaje kwestia Ojejku, jeszcze lecą szkielety. I didn't expect more szkielety. Troszkę mnie to martwi. Ale może. Jeszcze tu jeszcze snajpery. No i ten duszek biedny. Ech, tak. A właśnie, tobie nie, tobie też trzeba ustawić latające. Kurczę, jednego brakuje, żeby to ulepszyć na przykład. To już jest końcowa, no nie wiem. Ty idź tam. I don't know what to do, my friends. Ech, jeszcze więcej nietoperzy. To jesteś Max, nie? Tak. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Kolega, tu zapraszam. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. No już poczekam chyba z tymi gwiazdkami. No tu już się nic złego nie wydarzy. Zobaczymy, co robić z bossem.
Fire! Huh? What's going on?
Mówiłem.
I think the cables work.
Mówiłem. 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 Mówiłem.
Where were we?
Frankenstein. Ma to sens. Ma to sens. Tylko czemu on jest na środku? Przepraszam, czy on już idzie? On se idzie już na bazę. Czyli co? Będzie tu coś... Chyba usuwamy, ale to wszystko powinno bić. Ty nie masz zasięgu? Może jeszcze wejdzie w zasięg. No to w dupie. Dobra, trucizna akurat.
At least clean than my school.
On coś robi. On obszarowo bije elektrycznie. Czy on mi wyłącza, czy niszczy? Chyba wyłącza, co? Mam nadzieję, że nie zmniejsza poziomu, jeśli jakaś jest ulepszona. Hej, może snajperami go, nie wiem, zaryzykujmy. Czekaj, snajperzy, wy macie taki... Snajperzy, a ustawcie się tam. A ty się ustaw tu.
Remembers me.
No dobra, to niestety nie, nic nie robi. To coś robi koledze, który jest elektryczny. To wypadałoby ulepszyć.
I don't even know how.
No to będzie miało zasięg kiedyś. Moździerz zaraz nie będzie miał zasięgu. Chyba już nie ma.
Mama, sprzedaj, to ulepsz. On coś robi. O kurde. Ej, to będzie biło, to będzie biło, uciekaj!
World War III is here.
No to nieźle.
Feel my electricity.
Snajperzy zaraz... Dobra, szczerze, chodź jeszcze jeden snajper.
I have more.
Tam się naspamimy z snajperami, tylko jeszcze nie mają zasięgu. Chodźcie tam. Ja nie wiem, czy kolega tu jest jeszcze potrzebny jakkolwiek. O, no. Mhm. Ale i zabił! Wiem, że... No, to nieźle.
Who would have thought loneliness could cause this?
Czyli co? To już jest niepotrzebne. I to już jest niepotrzebne. To sobie ulepszymy. Szczerze.
This isn't my first awakening.
Czyli pół mapy jest niepotrzebna, jak przyjdzie do walki z bossem. No, ale snajperzy chyba biją.
World War III is here.
Raczej nie ma zasięgu kolega. No ale wyłączył mi tamte wieżyczki, no to fajnie. Dobra, a zróbmy tego szeryfa. Zobaczmy, co ten szeryf potrafi.
I don't actually run on electricity.
Ty chyba musisz być tam blisko.
Someone else made me this way.
O Boże, no. Będziesz go bił? Będziesz go bił? No niby go bije. Tylko że on zaraz włączy swoją elektryczność na pół mapy. O właśnie, uciekaj.
Feels like
Nie, to jest co innego. Dobra, ustaw się tu. No ale jak ty to masz zrobić?
my electricity.
Uwaga, to bije to, ale to mocno on bije. Tu potrzebuję jeszcze na ulepszenie.
Feel
To już wszystko ten, to jeszcze chyba go tam zatruwa, czy nie? A to ulepszę.
toys didn't used to be this color.
No i pupsko. No przepraszam, ale no dobra, zrobię tarczownika. Ale ej! Przede wszystkim tu jest ta elektryczna kulka. Czy on go zaciupał? Nie, no to tyle. To tarczownik chyba musi go trzymać. Chodź tarczownik. Tylko że on teraz pewnie zaciupa ich obu, co? W 3 sekundy. Bo tak. Uciekaj. Chodź jeszcze jeden.
If you die,
Ty, dobra, jest nadzieja chyba. Jak on będzie tu stał i blokowany będzie przez tarczowników, to chyba jest nadzieja. A ty już nic nie robisz. No nie, olał. Olał. Nie wiem, machine guna zróbmy. Tylko że, a. Ej, zatrzymajcie go.
Runt.
Zatrzymajcie go. On już jest bliski śmierci. Trochę usuńmy. Ciebie ulepszmy. Jeszcze jeden tarczownik. Awaj! Dało radę. Jest osiągnięcie. Nie wiem, mogę jeszcze robić. To pewnie jest koniec.
Finally, I thought the rain would never stop.
Koniec?
Will you leave me again, Victor?
No, dostałem osiągnięcie. Tak, to tak. Chociaż długo ta cutscenka trwa.
Tak, ciąg dalszy nastąpi. Ostatnio w tym momencie stwierdziłem, no skończyłem poziom, wychodzimy i się okazało, że tych pszczół mi nie zaliczyło, więc ja muszę przelecieć sobie przez te napisy końcowe, żeby mi zaliczyło ostatecznie ten poziom, bo znowu będziemy musieli się klepać z Frankensteinem, ale szczerze, o wiele prostsze niż walka z pszczołami. No, do tej pory pszczoły to najtrudniejszy boss w tej grze. Masakra, nie? Ech, no dobra, moi drodzy, to by było na tyle w takim razie. Cała plansza za nami z tej gry. Pewnie kolejne pół roku trzeba czekać na kolejną planszę. A zobaczymy, coś tu jeszcze będzie, bo to napisy końcowe już niech przelecą do końca. Wygląda, jakby coś tu miało się jeszcze stać. Wstanie Frankenstein i ma więcej życia. Nie, czarny ekran się robi. No dobra, no to zrobione. Graj. No niestety nic nowego nie ma. To jest maksymalny poziom, bo tu pokój Kevina to jest pierwszy poziom. No cóż, czekamy cały czas na więcej nowości, no bo ten tryb nieskończony, no niestety się okazał nieciekawy na dłuższą metę. No multiplayer jeszcze nie istnieje w tej grze, więc na to też czekamy. I tyle. Na razie to tyle, moi drodzy, z tej gry. Jak się wam podobało, to nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się!